Hytale miało być grą, która zrewolucjonizuje gatunek sandboxowych RPG, łącząc najlepsze elementy Minecrafta z głęboką mechaniką roleplay, zaawansowanymi narzędziami do tworzenia treści oraz bogatym, otwartym światem. Ogłoszone przez Hypixel Studios, twórców jednego z najpopularniejszych serwerów Minecraft, Hytale wywołał ogromne emocje wśród graczy na całym świecie. Zapowiedź gry w grudniu 2018 roku była momentem przełomowym, obiecujących nową erę dla fanów sandboxów i kreatywnych gier online. Jednak pomimo początkowego entuzjazmu projekt napotkał liczne przeszkody, które ostatecznie doprowadziły do jego upadku. Oto szczegółowa opowieść o wzlocie i upadku Hytale. Pełen nadziei, ambicji, ale także rozczarowań i jednego wielkiego niepowodzenia. Historia Hytale zaczyna się w 2015 roku, kiedy to Hypixel Studios, założone przez twórców popularnego serwera Minecraft Hypixel, rozpoczęło pracę nad nową grą. Serwer Hypixel był fenomenem przyciągających miliony graczy dzięki innowacyjnym minigrom, takim jak chociażby Skywars, Bedwars oraz innego rodzaju gry. Jednak zmiany w EULA Minecrafta w 2014 roku wprowadzone przez Mojang teoretycznie ograniczyły możliwość zarabiania na serwerach poprzez mikrotransakcje wpływające na rozgrywkę. To zmusiło twórców Hypixela do poszukania alternatywy, która pozwoliłaby im realizować ich wizję bez ograniczeń narzuconych przez Mojang. Hypixel Studios postanowiło stworzyć grę, która zachowa ducha Minecrafta, ale wprowadzi nowe elementy. Bardziej rozbudowaną mechanikę RPG, proceduralnie generowany świat, zaawansowane narzędzia do modowania oraz możliwość tworzenia minigier przez społeczność. Hytale miało być czymś więcej niż klonem Minecrafta. Miało być jego następcą łączącym kreatywność sandboxa z epickimi przygodami i nowoczesną technologią. W 2015 roku zespół Hypixel Studios był niewielki, ale pełen pasji. Twórcy wspierani przez społeczność Hypixel rozpoczęli pracę nad prototypem gry. Ich celem było stworzenie tytułu, który nie tylko przyciągnie fanów, ale również graczy zainteresowanych fabułą, eksploracją i personalizacją rozgrywki. W tamtym czasie projekt był jeszcze w fazie koncepcyjnej, ale zespół eksperymentował z różnymi pomysłami. Od mechanik walki po systemy generowania świata. Prawdziwy przełom nastąpił w grudniu 2018 roku, kiedy to Hypixel Studios oficjalnie ogłosiło Hytale, publikując zwiastun, który błyskawicznie stał się wiralowym hitem. Zwiastun, prezentując barwny, wokselowy świat, dynamiczną walkę, różnorodne biomy i zaawansowane narzędzia do tworzenia treści, zdobył ponad 50 milionów wyświetleń w ciągu kilku miesięcy.
Społeczność graczy oszalała na punkcie gry, widząc w niej spełnienie marzeń o Minecrafcie 2.0. Fora internetowe takie jak Reddit, Twitter czy Discord eksplodowały od dyskusji na temat Hytale, a fani zaczęli tworzyć własne teorie na temat mechanik gry. Kluczowym momentem dla Hytale było nawiązanie współpracy z Riot Games, twórcami Ligi Legend. W 2018 roku Riot zainwestował w Hypixel Studios, zapewniając finansowanie i wsparcie w rozwoju gry. Ta inwestycja pozwoliła zespołowi na powiększenie ekipy, zakup nowoczesnych narzędzi deweloperskich i przyspieszenie prac nad grą. Riot Games, znane z sukcesu tworzenia gier multiplayer, widziało w Hytale potencjał na hit, który mógłby zrewolucjonizować rynek gier sandboxowych. Zapowiedź Hytale zbiegła się z rosnącym zmęczeniem części graczy Minecraftem. Tak, dla osób, które raczej genezy Minecrafta nie znają, ta gra odrodziła się w 2019 roku. Chociaż Minecraft wciąż cieszył się ogromną popularnością, niektórzy fani narzekali na powolne tempo aktualizacji, brak głębszej fabuły. Hytale obiecywało wypełnić tę lukę, oferując nie tylko sandboxowe budowanie, ale także fabularną kampanię, różnorodne NPC, systemy RPG i możliwość tworzenia własnych serwerów z minigrami. Wszystko to w oprawie graficznej, która choć wokselowa, była bardziej szczegółowa i nowoczesna niż w Minecrafta. Pomimo początkowego entuzjazmu i największego zainteresowania w momencie wydania pierwszego zwiastuna gry, rozwój Hytale szybko napotkał trudności. Pierwszym problemem był brak doświadczenia Hypixel Studios w tworzeniu pełnoprawnej gry od podstaw. Serwer Hypixel działał w ramach istniejącego silnika Minecrafta, co ograniczało zakres prac programistycznych. Tymczasem Hytale wymagało tworzenia własnego silnika graficznego, systemu fizyki, narzędzi do modowania i wielu innych elementów od zera. To zadanie okazało się znacznie bardziej skomplikowane, niż początkowo zakładano. W 2019 roku Hypixel Studios regularnie publikowało aktualizacje na swoim blogu, dzieląc się szczegółami na temat mechaniki gry, projektowania biomów czy systemu walki. Te wpisy były dobrze przyjmowane przez społeczność, ale z czasem fani zaczęli zauważać, że aktualizacje stają się coraz rzadsze, a informacje coraz bardziej ogólne.
Kinda got a little angry, so I admit, I kinda got a little angry.
Did you kill him?
What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him.
Oh, fuck.
Brak konkretnych dat wydania bety, która początkowo miała rozpocząć się w 2019 roku, wzbudzała frustrację. Kolejnym wyzwaniem było zarządzanie oczekiwaniami. Zwiastun Hytale w 2018 roku pokazał grę, która wyglądała na niemal gotową.
co stworzyło wrażenie, że premiera jest blisko. W rzeczywistości gra była wciąż na bardziej wczesnym etapie rozwoju. Twórcy przyznali później, że zwiastun został stworzony głównie jako proof of concept, a wiele pokazanych elementów było jeszcze w fazie prototypowej. W lipcu 2021 roku Hypixel Studios opublikowało przełomowy wpis na blogu, który wstrząsnął społecznością. Twórcy ogłosili, że podjęli decyzję o przypisaniu znacznej części silnika gry, aby dostosować go do nowych standardów technologicznych i zapewnić lepsze wsparcie dla przyszłych aktualizacji. Ta decyzja była częściowo podyktowana szybkim rozwojem technologii w grach, takich jak ray tracing czy bardziej zaawansowane systemy animacji, które stawały się standardem w branży. Przepisanie silnika okazało się jednak ogromne. Opóźnienie w rozwoju gry, początkowo planowana beta, która miała rozpocząć się w 2020 roku, została przesunięta na nieokreślony termin. Twórcy przyznali, że Hytale nie pojawi się przed 23 rokiem, a nawet ta data była dość optymistyczna. Społeczność, która przez lata czekała na jakiekolwiek grywalne demo, zareagowała mieszanką rozczarowania i zrozumienia. Wielu fanów doceniało ambicje twórców, ale inni zaczęli tracić wiarę w projekt, widząc w nim kolejny przykład gry, która nigdy nie ujrzy światła dziennego. Riot Games, mimo swojej inwestycji, nie naciskało na Hypixel Studios, aby przyspieszyć rozwój gry. Wręcz przeciwnie, Riot dało zespołowi wolną rękę, co pozwoliło na dalsze eksperymentowanie i rozbudowywanie gry. Jednak brak presji czasowej sprawił, że projekt zaczął się rozrastać ponad miarę. Hytale, które początkowo miało być stosunkowo prostą grą sandboxową, zaczęło przekształcać się w ogromny, wieloetapowy projekt próbujący zadowolić wszystkich. Od fanów Minecrafta po miłośników RPG i twórców treści. Bynajmniej ja tak to widzę. Społeczności Hytale, która w 2018 roku była pełna entuzjazmu, z czasem zaczęła się kruszyć. Fora i serwery Discord, które niegdyś tętniły życiem, stały się miejscem narzekań i memów o nieustannych opóźnieniach. Gracze, którzy zapisali się na betę, zaczęli tracić nadzieję, że kiedykolwiek zagrają w Hytale. Niektórzy porównywali sytuację do innych niesławnych projektów, takich jak Star Citizen, które również borykały się z problemami wynikającymi z nadmiernych ambicji i braku jasnego harmonogramu. W 2022 roku Hypixel Studios próbowało odzyskać zaufanie społeczności, publikując więcej materiałów zza kulis, w tym filmy pokazujące proces tworzenia biomów, projektowania NPC czy systemu walki. Te aktualizacje były jednak niewystarczające, aby przywrócić dawny entuzjazm. Gracze zaczęli pisać, gdzie jest beta, dlaczego nie pokazujecie grywalnej wersji gry. Brak konkretnych odpowiedzi tylko pogłębiał frustrację.
W 2023 roku stało się jasne, że Hytale nie spełni oczekiwań. Hypixel Studios przestało regularnie publikować aktualizacje, a komunikacja z fanami ograniczała się do sporadycznych postów na Twitterze. W 2024 roku pojawiły się plotki, że Riot Games mimo początkowego wsparcia zaczęło tracić wiarę w projekt. Niektóre źródła sugerowały nawet, że Riot rozważało przejęcie pełnej kontroli nad Hytale, ale ostatecznie zdecydowało się ograniczyć finansowanie, widząc brak postępów. Ostateczny cios nadszedł w 2025 roku, kiedy Hypixel Studios ogłosiło, że rozwój Hytale został oficjalnie wstrzymany. W swoim oficjalnym oświadczeniu twórcy przyznali, że ambicje projektu przerosły ich możliwości, a ciągłe zmiany w silniku gry i rosnące oczekiwania sprawiły, że ukończenie gry stało się niewykonalne. Zespół podziękował społeczności za wsparcie, ale nie zaoferował żadnych konkretnych planów na przyszłość, takich jak otwarte źródłowo udostępnianie kodu, czy gra wydana w nieukończonej wersji. Decyzja o zakończeniu projektu wywołała wręcz tragiczne reakcje. Niektórzy fani byli zdruzgotani, czując się oszukani po latach oczekiwania. Inni bardziej wyrozumiali doceniali wysiłek Hypixel Studios i wyrażali nadzieję, że twórcy wrócą do tworzenia serwerów Minecraft lub spróbują swoich sił w mniejszym projekcie. Jak na razie Hytale pozostaje jednym z największych rozczarowań lub co by było gdyby w historii gier wideo.